Staruszka.
Tak, tak, jeszcze dokształci.
Ale w Łodzi staruszkowie.
Uspokój się, Michał.
Dziady czy staruszki?
Tak.
Michał.
Czyli od naszego tego zależy. Chwała Bogu tam.
O, dzięki Bogu, że przeżyliśmy.
Tak, tak.
Lachą też można przyłożyć.
Jaki zadziorny.
O. No. I.
A, dzięki Bogu, że przeżyliśmy nasze żony.
Oj,
<laughs>
o.
Nie były, Bóg wie co. <laughs>
Michał!
O.
Jesteś najlepszym człowiekiem pod słońcem. <laughs>
Które jest kolejne?
Paweł posuwał ci żonę, a ty mu wszystko wybaczyłeś. No, łzy mi się do oczu cisną, kiedy pomyślę o twojej szlachetności. <laughs> Jak tak.
Tak. Coś o reumatyzmie.
Nie.
Dobrze, że to zdjęcie.
No.
Dobra, jeden na wszystkich.
Stop!